Pewnego słonecznego dnia słuchałem sobie super podcastu 20,000 Hertz, odcinek o trailerach.
You're listening to 20,000 Hertz. I'm Dallas Taylor. When you think about how a movie trailer sounds, what comes to mind? Does it sound something like this?
In a land of eternal beauty and infinite mystery, a legend was born.
Jezu! To będzie odcinek o trailerach i mewach. Słuchajcie, trailery to nie jest taka nowa rzecz. W 1913 roku już powstał pierwszy trailer i kiedyś trailery były na końcu filmu, stąd się wzięła nazwa trailing, czyli że śledzi jakby, idzie za. W tych dawnych trailerach zawsze używano napisów i z reguły narrator opowiadał, co się dzieje w filmie.
Oh, it's alive! It's alive! It's alive!
When this dead hand moves, the monster created by a man they called mad is turned loose to strike terror into the hearts of men.
<laughs> No, wspaniałe. Aż do lat 50. taka forma się utrzymywała, bo wszystkie trailery robiła tylko jedna firma. Tutaj na przykład Casablanca z 1942.
Casablanca, city of hope and despair, located in French Morocco in North Africa.
Przy okazji, jak ktoś nie oglądał Casablanki, to niech sobie obejrzy, bo mimo że to jest stary film, to on jest tak jakoś pocięty, że oglądacie go jak nowoczesny i jest super. W latach 60. już to się odmieniło i jakby trailery zaczęły być dużo bardziej odważne. Szczególnie Stanley Kubrick tutaj kombinował i na przykład tutaj macie trailer do Doktora Strangelove, który no właściwie ma nowoczesne techniki montażowe i tak dalej.
Attack!
Russia.
Oh. Oh.
Potem przyszła długa era trailerów, które niektórzy z was pewnie mogą pamiętać nawet jeszcze z dzieciństwa. No, z których teraz już się głównie robi tylko fun.
In a land of eternal beauty and infinite mystery, a legend was born.
No i tym sposobem dochodzimy do trailerów naszych czasów, które są też mega charakterystyczne, szczególnie dużo w nich takich wyciemnień, basowych dźwięków, takich bu, bu. <laughs> No i dochodzimy do sedna tego filmu. W tym podcaście wystąpiła taka grupa Auralnauts, którzy mają kanał na YouTubie i stworzyli taki miks dźwiękowy i piosenkę, która jest formułą do nowoczesnego, standardowego trailera. Więc wykorzystałem dokładnie ten miks i stworzyłem mój własny trailer o mewach. Zapraszam. Od 3 miesięcy budzi mnie ten dźwięk. Rozumiem, że należy żyć w zgodzie z naturą, ale co jeśli natura nie chce żyć w zgodzie z tobą?
Marcin, przecież to tylko ptaki.
To nie są tylko ptaki. One mają młode. One się tam lęgną. Tkwi w nich jakieś prawdziwe zło. Zaczynają o wschodzie słońca i już cały dzień nie przestają.
Marcin, tylko ty możesz się ich pozbyć.
Chodź tutaj! Nie boję się ciebie! One nas zabijają.
A hałasem czy czymś jeszcze?
Hałasem, a dzisiaj mnie obsrała.
Bo ci tego drona mogą zniszczyć.
To nie jest równa walka. Zostawcie mnie! Ratunku! Nic w moim życiu nie przygotowało mnie, żeby nieść to brzemię. Dlaczego tu jesteście?
Musisz znaleźć w sobie siłę.
<laughs>